Dzisiaj chciałbym się podzielić techniką Neville'a Goddarda, dzięki której będziecie mogli manifestować wszystko, czego pragniecie. Za każdym razem. Neville twierdził, że widział ludzi, którzy, jak to ujął, byli po uszy zadłużeni. A dzięki tej metodzie w mgnieniu oka pozbyli się nawet gigantycznych długów. Widział też osoby, którym lekarze nie dawali nadziei na wyleczenie, a i one, stosując tę technikę, w krótkim czasie pozbyły się tak zwanych nieuleczalnych chorób, nie pozostawiając po nich najmniejszego śladu. To naprawdę potężna rzecz, więc słuchajcie uważnie. Sprawa wygląda tak. Wyobraź sobie osobę religijną, która modli się do Boga lub osobę duchową, która prosi wszechświat o coś, na przykład o pieniądze, uzdrowienie, pracę, lepsze relacje, cokolwiek. Ale nic się nie dzieje. Zaczynają więc błagać, a nawet płakać. Co się dzieje? Dlaczego zwracają się do swojej wyższej mocy z taką desperacją, żeby w końcu ich prośba została wysłuchana, a mimo to nic się nie dzieje? Dlaczego tak jest? Czy to dlatego, że są testowani? Może nie są gotowi? A może nie są wystarczająco godni i na to nie zasługują? Brzmi znajomo? Zastanów się jednak nad tym. Gdybyś miał moc i nieograniczone zasoby, których ktoś desperacko potrzebuje i prosi cię o nie, czy trzymałbyś je dla siebie? Czy wyglądałbyś na kochającą osobę? Niestety tak właśnie dzieje się z ludźmi każdego dnia. Z Bogiem, który rzekomo kocha ich bezwarunkowo i wszechświatem, który niby ma nas wspierać, a mimo to wydaje się głuchy na błagania tych, którzy przez lata zmagają się z biedą, bólem i chorobą. Ileż jeszcze Bóg może testować ludzi? Czy potrafisz się z tym utożsamić? Może Bóg i rzeczywistość są całkowicie źle rozumiane, włączając w to samo manifestowanie? Uwaga! Oto do czego zmierzam. To, co wam teraz powiem, może naprawdę radykalnie odmienić wasze życie. To ty jesteś potęgą. Nie ma większej siły poza tobą. Ty i Bóg jesteście jednością. Bóg nie jest na zewnątrz. Bóg nie jest nawet blisko, ponieważ bliskość wciąż oznacza pewien rodzaj separacji, a jej nie ma wcale. Jesteście jednością. Nigdy o tym nie zapominaj. Tak zawsze mówił Neville. Świadomość jest jedyną rzeczywistością. Żyjemy i poruszamy się w różnych stanach świadomości. Tak więc, aby zrozumieć otaczający nas świat i manifestować różne doświadczenia, musisz myśleć w kategoriach stanów świadomości. Na przykład istnieje stan zdrowia, stan bogactwa, stany ubóstwa i choroby, stany szczęścia i smutku, strachu i odwagi i tak dalej.
Zwróć na to uwagę. Stany świadomości. W jakimkolwiek stanie się znajdujesz, w tym, który naturalnie czujesz, posłuchaj uważnie. To właśnie się manifestuje. Proste, prawda? Twój świat jest odzwierciedleniem twojej świadomości. To nie Bóg na niebie decyduje o twojej rzeczywistości. Ty jesteś swoją świadomością. To tam kierujesz swoją uwagę. Czy to ma dla ciebie teraz sens? Jeśli więc prosisz wszechświat o bogactwo, ale jesteś świadomy bycia biednym, czujesz się biedny, co dostaniesz? Bogactwa? Oczywiście, że nie. Dostaniesz to, czego jesteś świadomy, czyli biedę. Dlatego zawsze pamiętaj. Nie manifestujesz tego, czego chcesz, rozumiesz? Manifestujesz to, czego jesteś świadomy. Chcesz czegoś, musisz tym być. Musisz to czuć, jakby to już było twoje. To jest właśnie sekret. Widzisz? Życia nie obchodzi, czy chcesz być bogaty, czy biedny, silny, czy słaby. Twoja rzeczywistość daje ci to, czego jesteś świadomy, kim wierzysz, że jesteś. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ żyjemy w świecie opartym na założeniach, gdzie to, co zakładasz i co czujesz, determinuje twoją rzeczywistość. Prosto z mostu. Przestań więc czekać na jakieś zewnętrzne bóstwo, które cię uratuje. Będziesz tak czekać w nieskończoność. Wiesz, co cię naprawdę uratuje? Ty sam. Jeśli jesteś głodny, twoim wybawcą jest jedzenie. Jeśli jesteś biedny, twoim wybawcą jest bogactwo. Jeśli jesteś chory, twoim wybawcą jest zdrowie. Rozumiesz? Od teraz zacznij zwracać się do bóstwa jego prawdziwym imieniem. Zacznij mówić jestem. Powiedz: jestem zdrowy, jestem bogaty, jestem silny, jestem kochany, jestem błogosławiony. Innymi słowy, ogłoś się tym, kim pragniesz być. Nie kim będziesz kiedyś, ale kim jesteś już teraz. Poczuj to w sobie. A potem obserwuj. Zewnętrzny świat musi zareagować. Nie ma innego wyjścia. Neville mówi, że kiedy założysz uczucie spełnienia życzenia i pozostaniesz mu wierny, nie ma na ziemi takiej mocy, która mogłaby je powstrzymać. Pamiętaj, dostajesz to, w co wierzysz. Jeśli wideo Ci się spodobało, subskrybuj kanał, daj lajka i napisz komentarz. Czy już to praktykujesz? Jakie masz efekty? Do zobaczenia w kolejnym filmie.